Tej psychopatologiczności. Zawsze staram się wierzyć, że zło wyrasta jednak z jakichś korzeni, że gdzieś tam możemy dotrzeć do tego sedna. Oczywiście są przypadki na przykład seryjnych zabójców, którzy po prostu rodzą się psychopatami, bo też bardzo często tak jest. Natomiast ja bardzo cenię sobie ten determinizm historyczny i zawsze jednak staram się wyjaśnić, kiedy narodziło się zło w drugim człowieku. I tutaj też w mojej żółci nawiązuję do takiego pojęcia jak przymus powtarzania Zygmunta Freuda, czyli jest to taki termin, który Freud wymyślił po to, żeby wyjaśnić, czemu my powtarzamy, powielamy pewne postawy, które, których do, doświadczyliśmy na przykład w ciągu dzieciństwa, czemu tkwimy w czymś, co nas unieszczęśliwia, czemu właśnie wchodzimy w jakieś takie e, złe sytuacje, albo czemu właśnie powtarzamy właśnie taki model zachowania agresywnego, przemocowego.
Mhm.
I okazuje się, że właśnie ten przymus powtarzania jest silniejszy niż taka druga zasada, która organizuje nasze życie, czyli zasada przyjemności. I to jest takie trochę podwójnie bolesne, bo wydawałoby się, że jak ktoś wychował się w domu, w którym była patologia, w którym była przemoc, w którym działo się coś złego, to będzie konstytuował swoje życie w zupełnie inny sposób, że będzie starał się jednak oderwać od tego, co było i stworzyć swoje życie w sposób piękny i wartościowy. A okazuje się bardzo często poprzez ten przymus powtarzania, przez to, że my chcemy w jakiś sposób zyskać kontrolę nad tą traumą, powtarzamy, powielamy te sytuacje, które nas dotykały. A nawet jeżeli wyjdziemy poza ten schemat i na przykład właśnie będziemy mieć wspaniały dom, kochającą rodzinę, będziemy bogaci, osiągniemy sukces, to i tak bardzo często zdarza się, że powielamy sam sposób myślenia o, o naszym życiu, więc nawet jeżeli wszystko jest okej, to cały czas będziemy myśleć, że to nadal jest za mało, że to nadal nas nie cieszy, nie będziemy czuć radości z tego, co osiągnęliśmy. No i to jest takie właśnie błędne koło, bo w przypadku tutaj Błażeja Konarskiego on właśnie powiela to, czego sam doświadczył w życiu, w, w życiu przeszłym, w dzieciństwie.
Tak, w dzieciństwie.
Natomiast wydaje mu się, że właśnie on odchodzi od tego schematu, bo Błażej Konarski widział przemoc, przemoc fizyczną i przemoc taką psychiczną, ale w szczególności fizyczną w swoim domu, więc powiedział, że nigdy nie będzie taki jak ojciec, nigdy nie będzie agresywny. A mimo wszystko właśnie swoją agresję odzwierciedla poprzez właśnie to umniejszanie, czyli coś, czego być może sam nie ma świadomości tego, bo oczywiście umniejszacze są w jakiś sposób sami rekompensują swoje braki przez to, że są wobec innych umniejszający. Oni po prostu mają, są tak niedowartościowani i zakompleksieni, że starają się właśnie dodać sobie wartości poprzez no, przemoc taką psychiczną wobec swoich najbliższych, bo, bo bardzo często jest tak, że właśnie ta, ta, ten przymus powtarzania sprawia, że my albo krzywdzimy samych siebie, albo krzywdzimy innych, najczęściej właśnie bliskie nam osoby.
Mhm.
A jeżeli chodzi o, o tę empatię, to jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie tak to jest bardzo często, nawiązując do tego, co powiedziałaś, że, że najpierw się cieszymy, ale później oczywiście staramy się myśleć empatycznie. To tak to jest, że właśnie po to są kryminały, bo te kryminały mają nie tylko pobudzać nas, nasz układ nagrody i pobudzać nas, naszą przyjemność, bo okazuje się, że dominacja jednej osoby nad drugą, kiedy ją widzimy, ale też kiedy o niej czytamy, to my czujemy taką fizyczną przyjemność, bo tak działają, po prostu tak działa nasz mózg. Natomiast jeżeli jednocześnie właśnie w naszej korze przedczołowej dochodzi do takiej walki pomiędzy układem nagrody a ciałem migdałowatym, czyli tą empatią, to znaczy, że z nami jest wszystko dobrze. A jeżeli byśmy czuli tylko takie właśnie przyjemność płynącą z tego, że Błażej Konarski został ukarany, to znaczy, że mamy takie aleje psychopatyczności w sobie i w pewnym momencie poprzez jakiś bodziec te aleje psychopatyczności mogą zostać uruchomione. No i wtedy może dojść do jakiejś tragedii.
Ja tak jak mówiłaś o tym powtarzaniu, to aż chciałoby się wiedzieć. Oczywiście, że książka musiałaby wtedy mieć dwa razy tyle stron, ile ma, co tam się wydarzyło w życiu Maurycego, czyli ojca Błażeja, prawda? Bo to jest ciekawe.
Mhm, dokładnie, tak.
Ale też, co mnie zaskoczyło.
Podejrzewam, że, że tak, że to było podobnie. <laughs>
Tak, tak. A co mnie zaskoczyło, i tutaj właśnie mi powiedz, bo o ile pierwsza żona Błażeja, jestem w stanie jak najbardziej zrozumieć, dlaczego przyciąga takich facetów do swojego życia, bo sama wyszła z traumatycznego doświadczenia w dzieciństwie, o tyle Laura może zaskakiwać, bo przecież jak Błażej ją poznaje, to to jest pewna siebie dziewucha i ma cięty język.
No tak, no tak naprawdę ta przemocpsychiczna, której doświadczać możemy no tutaj w relacji, tak, w związku, no jest bardzo demokratyczna tak naprawdę. To nie jest tak, że tylko osoby słabe stają się ofiarami tej przemocy. Bardzo często osoby wykształcone, pewne siebie, wartościowe też mogą być ofiarami tej przemocy. I bardzo często to jest tak, że ta przemoc, ona nie dzieje się nagle. My się zaczynamy oswajać z pewnymi zachowaniami tych partnerów umniejszających. Coś, co wydaje się krzywdzące, staje się dla nas normą, bo to się konstytuuje bardzo powoli, małymi kroczkami i później nie widzimy tego nawet. Wydaje nam się, że nic takiego się nie dzieje, tym bardziej, że właśnie to umniejszanie jest takim zakamuflowaną przemocą, tak? My tak naprawdę osoby z zewnątrz nigdy by nie powiedziały, że w tym domu dzieje się coś złego. A jednak to są właśnie takie impulsy, które po prostu przedostają się do naszej jakiejś podświadomości, powoli niszcząc nas i naszą samoocenę.
I to jest jeden kluczowy temat, koniecznie przeczytajcie, ale jest jeszcze drugi, którego chcę dotknąć. Właściwie to jest ich wiele, ale ja wybiorę kilka. Powiedz, czy ty wiesz, jaką masz aurę, czy kogoś pytałaś?
<laughs> Wiem, jaką mam aurę. Ostatnio się dowiedziałam. Tutaj w mojej książce w Żółci mam taką postać Halszki Leśniewskiej, rzeźbiarki, która widzi aury, czyli ma tę taką dar synestezji. Natomiast ja tę postać no, Do, do powstania tej postaci zainspirowałam się prawdziwą dziewczyną, Kasią Jagoszewską, która jest niesamowicie utalentowaną rzeźbiarką i ona tworzy wspaniałe rzeźby kobiet, zresztą takie jak opisałam właśnie w mojej książce, bo opisując te rzeźby patrzyłam na rzeźby Kasi, więc to są niesamowite rzeźby kobiet, które są wielkości prawdziwej kobiety, bo Kasia bierze formę od prawdziwie istniejących osób i one są bardzo kobiece, bardzo takie energetyczne, jaskrawo-żółte, kolorowe. I Kasia stała się moją inspiracją i Kasia właśnie widzi tę aurę. I bardzo długo z Kasią rozmawiałam, zanim napisałam Żółć i bardzo dużo historii przemyciłam, które ona mi opowiedziała właśnie do mojej książki. Nie pytałam jej wtedy, jaką mam aurę, bo no stwierdziłam, że też nie chcę jej traktować, wykorzystywać instrumentalnie. Chciałam po prostu dowiedzieć się, jaka jest jej historia, na czym polega ta zdolność. Natomiast kiedy już książka powstała i pisałyśmy ze sobą, poczułam, że to jest ten moment, że, że, że spróbuję zapytać i zapytałam Kasię o moją aurę. I Kasia powiedziała, że moja aura jest pomarańczowa z elementami czerwonego i z elementami brązowego. Ten brąz świadczy o takim uziemieniu tej pomarańczowej energii, żywiołowości, kobiecości. Ale Kasia powiedziała, że oprócz tej aury, że moja aura ma struktury, że ja jestem taka wielowymiarowa i mam wiele osób w sobie. Jak sobie o tym myślę, to być może chodzi o te opowieści, które ja w sobie mam i może widać je w tej aurze, że, że tych, tych opowieści i tych osób, które ja się mogę wdrożyć, pisząc książkę, jest wiele. No i Kasia powiedziała, że właśnie mam tę aurę taką niesamowitą, taką właśnie strukturalną, wielowymiarową, że chciałaby zrobić moją rzeźbę. I wyobraź sobie, że ja dwa tygodnie temu pojechałam do Kasi do Szczecinka, no i Kasia zdjęła moją formę, także mam zdjętą formę, było to naprawdę, trwało to osiem godzin stania, wylewania różnych mazideł na twarz, wiesz, bo to było, to było forma z twarzy, nie mogłam prawie oddychać, oczywiście było na nos zostawione dziurki, ale było to też takie dziwne przeżycie, bo to było trochę takie wchodzenie w siebie, bo trochę taka nastawała nagła ciemność, musiałam siedzieć taka zakneblowana przez pół godziny.
Wow!
To też było niesamowitym przeżyciem. No i nie wiem, jaki będzie kolor tej rzeźby. Kasia nie chciała mi powiedzieć, jaką ma wizję. Wiem, że ta wizja jest. Wiem, że będzie taka jakaś multiplikacja mnie poprzez to, że ja mam różne struktury. Więc efekty niebawem i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie no, to są historie z kosmosu. A pierwsze, co mi przyszło do głowy, dwie rzeczy. Jak wymieniłaś te kolory, to że to mogą być nowe nazwy <laughs> książek, te kolory, które wymieniłaś, brąz, prawda? A druga rzecz, że niech zrobi jeszcze jeden odlew i będziesz sprzedawać kawałki rzeźby na Allegro.
I wiesz, ktoś sobie złoży. Ale nie, no to, to, to jest w ogóle historia, no, przepiękna.
A, <laughs>
I mnie rozbawiło bardzo, bo też to, to jest takie, wiesz, troszkę o życiu.
no.
Troszkę o życiu, a troszkę, a troszkę też odbije się od ciebie, bo zobacz, już zaraz na samym początku, jak to czytałam, to się śmiałam, bo a propos Halszki, choć co roku składała podanie do Urzędu Miasta o przyznanie pracowni, ani razu się nie załapała. Przegrywała ze znanymi. Najlepsi właśnie zyskali międzynarodowy roz- rozgłos, albo chociaż spali z kimś, kto takowy zdobył. Nikt nie chce dać szansy komuś znikąd. A jeśli, nawet jeśli ten ktoś ma bezapelacyjny talent, trochę tak w życiu jest, ale trochę ty swoją, swoim przykładem pokazujesz, że, że wszystko jest możliwe, bo w ciebie uwierzył kto? Marcin Meller.
Marcin Meller, tak. E, Marcin Meller we mnie uwierzył. E, Najpierw uwierzyła we mnie Agnieszka Trzeszkowska-Bereza, czyli taka wiedźma wydawnicza e, wydawnictwa W A B, która wówczas tam pracowała. I Agnieszka, która teraz założyła zresztą własne wydawnictwo Mięta, dostała od Marcina ten maszynopis, który ja po prostu wysłałam mu do domu na wycieraczkę, <laughs> niemalże ta, ta, ten maszynopis wylądował na wycieraczce Marcina Mellera. Zdobyłam jego adres domowy od mojego byłego szwagra, który kiedyś robił mu zdjęcia dla Playboya. I stwierdziłam, że zawalczę o siebie, po prostu no, będę się pchała drzwiami i oknami. Marcin wziął ten maszynopis, dał Agnieszce Trzeszkowskiej-Berezie i powiedział, przeczytaj to. Ja to przeczytała. Dwa dni później przyszła i powiedziała, to jest dobre. Marcin wtedy też przeczytał, chował się z tym maszynopisem w święta w łazience, bo to były święta Bożego Narodzenia i Marcin przed całą rodziną się chował, żeby móc czytać, tak bardzo go ta historia wciągnęła. No i to, to był ten impuls, to był ten po prostu taki trigger, który uruchomił całą taką maszynę mojej kariery, mojego sukcesu, całego mojego dzisiejszego życia.
I zobacz, ponieważ ja nie wierzę w przypadki, od razu mi się kojarzy, jak ty też swoim bohaterom podajesz na tacy, tak jak się Bilskiemu wyświetla na pulpicie motto, jeśli nie wiesz, co zrobić, zrób wielki, odważny krok do przodu. Tak ty zawalczyłaś o siebie i zrobiłaś. Mogło się udać, mogło się nie udać, ale zrobiłaś to.
Mhm. Tak. Wtedy czułam, że to jest coś, co, co chcę robić w życiu, co jest moim przeznaczeniem, coś, co sprawiło, że ja zaczęłam siebie czuć i traktować jako całość, jako jakbym zyskała tożsamość, której szukałam przez wiele, wiele lat, więc wiedziałam, że to jest coś, co muszę robić, więc bez względu na to, jakby się wtedy to potoczyło, to i tak bym pisała te książki, ale tak, to był znowu ten mundus adiuvans, ten świat, który ci sprzyja, to jest coś, co wtedy się otworzyły takie ogromne drzwi.
I teraz Marcin Meller z tyłu na okładce pisze, jest po Sobczakowemu. Bardzo mi się to spodobało.
<laughs>
Nie solidnie zdokumentowane. Wiesz, jak ja czytałam taki fragment, nie umiem go teraz znaleźć, ale po prostu szczęka mi opadła i doszłam do wniosku, że Jakież ty konsultacje musiałaś prowadzić w związku z jadem pająka? Tam są wręcz chemiczne nazwy.
<laughs> Tak, wiesz co, to akurat gdzieś znalazłam w jakichś e, artykułach takich naukowych o pająkach. Także ja jestem świetnym researcherem i e, jeżeli chodzi o te pająki, to tutaj ten pomysł pająkowy, nie chcę za dużo zdradzać i spoilerować, ale e, jeżeli chodzi o ten motyw tego pająka, to podpowiedziały mi dwie dziewczyny, które studiują kryminalistykę i byłam akurat na takim kółku naukowym e, dwóch grup kryminalistycznych.
Tak.
Zaprosił mnie Jacek Winkler, mój e, konsultant biegły sądowy, technik kryminalistyki. E, I ja wtedy przeczytałam całej grupie kryminalistyki, chociaż nigdy tego nie robię, bo nigdy nie dzielę się nieskończoną książką, natomiast wtedy przeczytałam pierwszy prolog i rozdział z, z oględzin miejsca znalezienia zwłok. I kombinowaliśmy, jakie mogą być tropy, jakie mogą być wskazówki, co może, może śledczy sobie pomyśleć, jak to może być dalej. I dziewczyny właśnie dwie, które miały wpisie na punkcie tych pająków, bo same hodują te pająki, podpowiedziały mi jeden fajny, mały elemencik, na podstawie którego oczywiście też zbudowałam cały taki trop kryminalistyczny. No i wtedy sobie poresearchowałam, dużo czytałam o tych pająkach, <laughs> no i rozbudowałam to w wersji, w wersji takiej kryminalistycznej.
Ja się boję pająków, więc powiem ci, że <clears throat> nie ukrywam, że po przeczytaniu tej książki niestety miałam pająkowy sen, ale to też może jakiś sposób na zmierzenie się z tym, bo ja od razu, wiesz, coś przeżywam, nie, to, to mi się to śni, to jest w ogóle też dziwne i ciekawe, więc nie wiem, czy tobie się śniły pająki <laughs> po pracy nad tą książką.
<laughs> Mhm. Tak. E, Nie śniły mi się pająki, ale bardzo często mam takie sny, które do mnie gdzieś tam przychodzą, przetwarzam to, co sobie wyobrażałam, co, o czym piszę w książkach. Bardzo często też się tymi